Cześć! Czy twórczy potencjał można rozwijać i wykorzystywać tylko i wyłącznie w zawodzie projektanta czy designera? Niekoniecznie. Moje doświadczenie pokazuje, że zarówno w pracy nauczyciela, którym byłam przez jakiś czas swojego życia, tak jak i teraz pracuję w korporacji już od siedmiu lat, mam przestrzeń na to, żeby wykorzystywać swoje pomysły. Jak to zrobić? Jak wykorzystać ten twórczy potencjał, żeby nie naruszać organizacji i jej struktury? Mam dla Was trzy kroki, jak wykorzystać swój twórczy potencjał bez względu na to, w jakim miejscu jesteście zatrudnieni. Po pierwsze, jak jesteście blisko problemów, to często widzicie ich przyczynę i często macie takie jakby, przecież to jest proste do rozwiązania, dlaczego nikt na to wcześniej nie wpadł, tak? I frustrujecie się z powodu czegoś, co nie działa, podczas gdy łatwe rozwiązanie przychodzi Wam do, do głowy. I idziecie do szefa i mówicie do niego, dlaczego to nie działa, przecież to jest takie proste i tak dalej, i tak dalej, tak? W ten sposób przyczyniacie się do bycia częścią tego problemu, raczej niż do jego rozwiązania. Jeżeli wpadniecie na jakiś fajny pomysł, to idźcie do szefa i powiedzcie mu, hej, to nie działa, ale mam pomysł, jak moglibyśmy to usprawnić. Gwarantuję Wam, że szef wtedy wysłucha z uwagą i niekoniecznie wprowadzi od razu to, co, to, co mówicie, ale buduj-, Wy wtedy budujecie swój wizerunek, swoją markę osobistą w taki sposób, że przychodzicie i jesteście częścią rozwiązania i nie dokłada-, nie dokładacie się do problemu. I tutaj warto być wytrwałym, bo w pewnym momencie może być tak, jak jeden raz podejdziecie do szefa, czy też do kogoś, z, z kim współpracujecie, drugi raz podejdziecie i ten pomysł nie przejdzie, trzecim razem ta osoba może przyjść do Was i może Was poprosić, hej, wiesz, mamy taki problem, może masz jakiś pomysł, bo Ty masz zawsze fajny pomysł. Więc to jest takie trochę budowanie sobie, e, budowanie sobie takiej przestrzeni, budowanie sobie takiej łatki osoby, która ma fajne pomysły, która twórczo myśli. Jeżeli sami jesteście szefami, e, to polecam Wam bardzo otworzyć się na akceptowanie takich pomysłów. No i ta przestrzeń, którą właśnie nazwałam, e, to jest też troszkę punkt wyjścia do tej drugiej, em, do tego drugiego kroku, o chcia-, o którym chciałam powiedzieć, a mianowicie zbudowanie sobie takiej przestrzeni, w której, e, w której to właśnie te pomysły mogą funkcjonować, ale też w której to przestrzeni ja te pomysły mogę testować. Co mam na myśli? Otóż, jeżeli ja jestem osobą twórczą, która wpada na różne pomysły i wpadam na nie nie jako wolny elektron, nie wiem, osoba, która jest samozatrudniona, a wpadam na nie w organizacji, w szkole, gdziekolwiek jestem za-, zatrudniona, wtedy warto jest mieć takie grono osób zaufanych, taką swoją przestrzeń, z którym te pomysły można przedyskutować. I żebyśmy się źle nie zrozumieli. Ja nie mam na myśli, ej, ten proces nie działa, ten, e, tak.
Nie o to chodzi. Chodzi o twórcze przedyskutowanie jakiegoś pomysłu. Czyli dajmy na to, macie proces, dostrzegacie w nim problem, dostrzegacie w nim coś, co można by usprawnić i idziecie do osób, które może inaczej myślą, może mają inne podejście, może mają inny staż pracy, tak? Może mają inne stanowisko, cokolwiek, które są waszymi zaufanymi osobami, którym możecie przedstawić, hej, wpadłem i wpadłam na taki pomysł, co myślisz, tak? I wtedy to troszeczkę nam wy-, wygładza, tak? Ten, ten nasz pomysł, w takim sensie, że ktoś może zwrócić uwagę na pewne rzeczy, na które my wcześniej nie zwróciliśmy uwagi. I kiedy my już później z tym pomysłem pójdziemy do tego szefa, którego powiedziałam, o którym mówiłam wcześniej, wtedy ten nasz pomysł może mieć większą siłę przebicia, dlatego że on już w jakiś sposób będzie przez nas wygładzony, on będzie dopracowany, tak? Także to jest to. Jest to. I ten twórczy potencjał o tyle się będzie bardziej też rozwijał, o ile my będziemy sobie budowali sieć osób, z którymi możemy rozmawiać na twórcze tematy. Bardzo często inspirujemy się sobą nawzajem i to jest naprawdę ogromna, ogromna siła inspiracji w tym, co ktoś mówi. Naszą, jakby tutaj, tym, co my musimy wprowadzić, żeby z tego móc skorzystać, to jest uważność, tak? Bo czasami pozornie nieważne zdania kogoś innego mogą nas zainspirować do lepszej pracy, do czegoś, do wymyślenia czegoś, tak? Nawet do swojego biznesu, do czegokolwiek. To, co musimy, na to, na co musimy zwrócić uwagę w tej swojej przestrzeni, to na to, żeby być uważnym, żeby być uważnym na te pomysły, które gdzieś skądś do nas przypływają. I po trzecie, to jest poczucie bezpieczeństwa. Przez poczucie bezpieczeństwa mam na myśli to, że ja się czuję komfortowo w miejscu, w którym jestem i czuję się wystarczająco komfortowo, żeby móc właśnie pójść do kogoś, z kim pracuję, pójść do swojego szefa i powiedzieć: hej, mam pomysł, tak? Tego poczucia bezpieczeństwa nie zbudujemy w toksycznym środowisku. E, tego poczucia bezpieczeństwa nie zbudujemy w takim środowisku, gdzie już się na kimś zawiedliśmy, tak? Natomiast to, co wtedy warto po prostu zrobić, to jest zastanowić się, czy to faktycznie jest takie miejsce, w którym ja chcę być dalej, tak? Rozumiem, że są różne sytuacje, że czasami po prostu nie ma wyjścia. Natomiast jeżeli jesteście osobą twórczą, jesteście osobą kreatywną, to myślę, że to poczucie bezpieczeństwa to powinna być podstawa do tego, żebyście się wyczuli komfortowo i żebyście wy się mogli rozwijać. Ponieważ dzięki temu, po pierwsze, naturalnie wasza kariera będzie się jakoś tam rozwijać, ale z drugiej strony organizacja, która was zatrudnia, czy też szkoła, czy firma, czy korporacja, czy ktokolwiek, cokolwiek, oni też będą mieli szansę czerpać z waszych pomysłów, z waszych idei.
Także to, to poczucie bezpieczeństwa tak nam troszeczkę spina te, te dwa poprzednie kroki i mam nadzieję, że, że było to przydatne. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie filmiku. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli chcecie się inspirować i rozwijać swój twórczy potencjał.